Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o 7 rzeczach, które sama chciałabym wiedzieć przed maturą. I dla niektórych to będą rzeczy oczywiste, dla niektórych nowe, niektórym przydadzą się już teraz, niektórym dopiero w przyszłym roku, ale mam nadzieję, że ten film będzie dla Was przydatny. Jeśli tak, nie zapomnijcie o kciukach w górę, o subskrypcji. Jeżeli macie zaświadczenie od lekarza o chorobie przewlekłej i złożycie je teoretycznie do 30 września, praktycznie można też później, <laughs> wiem, że są osoby, które tak robiły, to dostaniecie 15 minut dodatkowo na egzaminie ustnym, a 30 minut na egzaminie pisemnym. Wydaje mi się, że to jest sporo, tylko ta choroba musi Wam na to pozwalać, ale o tym decyduje lekarz i komisja egzaminacyjna. Jak wiecie, a może nie wiecie, możecie wnioskować o wgląd do matur. I taki wniosek, którego wzór jest na stronach Okręgowych Komisji Egzaminacyjnych, wysyłamy pocztą, wypełniony i teoretycznie powinniśmy to zrobić po uzyskaniu wyników matur, wtedy kiedy wiemy, że coś nam się nie zgadza. Policzyliśmy sobie, że mamy inną ilość punktów, a na wynikach wyszła nam inna ilość punktów. Ale ja polecam wysłać takie pismo, ten wniosek dzień przed wynikami, <laughs> listem poleconym. Wtedy macie pewność, że dostaniecie pozwolenie na ten wgląd szybko. Bo jeżeli zrobicie to już po wynikach, tych osób, które chcą wglądu do matur jest naprawdę dużo, więc możecie dostać pozwolenie nawet miesiąc po tych wynikach, a wiadomo, każdemu zależy na czasie, każdy chce jak najszybciej uzyskać wyższy wynik, żeby dostać się na wymarzone studia. I przy tym też polecam Wam zaraz po napisaniu matury, jak wrócicie do domu, spisać sobie odpowiedzi na arkuszu, bo te arkusze zwykle już wtedy są udostępniane w internecie. Spisać odpowiedzi, które pamiętacie, że zaznaczyliście, odpowiedzi, które pamiętacie, że napisaliście, mniej więcej. I później jak już będzie klucz odpowiedzi, policzycie sobie ilość punktów i też łatwiej Wam będzie ocenić, na jakie uczelnie aplikować, na jakie kierunki aplikować. Także myślę, że warto. Ja tego na początku nie robiłam, później, <laughs> no nie powiem, byłam rozczarowana, bo wydawało mi się, że napisałam lepiej niż w rzeczywistości i żałuję, że właśnie tego nie zrobiłam, że nie policzyłam sobie wcześniej mniej więcej tych punktów. Jeżeli chcecie poprawiać maturę, a na przykład już studiujecie w tym czasie i jesteście teraz w innym mieście niż wasza macierzysta szkoła, macie prawo złożyć wniosek o pisanie egzaminu w innej szkole, w innym mieście. Taki wniosek składamy do końca grudnia w swojej szkole macierzystej. Na stronie Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej jest wzór tego wniosku, który wypełniamy, składamy i ważne jest, żeby pilnować otrzymanej odpowiedzi, to znaczy Jeżeli nie dostaniecie odpowiedzi pisemnej od Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej do końca lutego, to powinniście się z nimi skontaktować, bo to znaczy, że prawdopodobnie ta odpowiedź gdzieś zaginęła, a oni się tym nie przejmują zupełnie. Oni nie próbują się z Wami kontaktować, czy to mailowo, czy telefonicznie. Wysyłają po prostu to pismo i co się z nim stanie, to no jakby Wasz problem. Także właśnie warto tego pilnować i uzasadnić dobrze właśnie ten wniosek, czyli napisać, że nie macie możliwości dojazdu, bo będziecie na przykład tracić zajęcia, macie w tym czasie ważne zaliczenia, albo macie pracę i będziecie tracić godziny w pracy, musicie brać urlop, albo no różne są powody. Trzeba to po prostu dobrze i wyczerpująco uzasadnić. Wracając jeszcze do tych zaświadczeń lekarskich, jeżeli coś by się wydarzyło i nie będziecie mogli uczestniczyć w egzaminie maturalnym i jest to właśnie z powodów zdrowotnych, nie wiem, wylądowaliście w szpitalu, mieliście wypadek, jak będziecie zwracać się do lekarza o zaświadczenie, które musicie dostarczyć do szkoły w dniu egzaminu, na tym zaświadczeniu musi być powód. Musi być dobrze wypisany właśnie też wyczerpująco powód, dla którego nie mogliście w tym egzaminie uczestniczyć. Bo jeżeli tego powodu nie będzie, a mimo wszystko będzie podbite przez lekarza opisane, że nie mogliście w tym egzaminie uczestniczyć, to dyrektor Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej Wam to podanie, ten wniosek o dodatkowy termin po prostu odrzuci. Jak ja zdawałam maturę, to nie było czegoś takiego jak gap year. A właściwie może było, ale to nie było popularne. Jakoś było tak, że każdy po maturze zaraz szedł na studia i to było takie oczywiste. I ja bardzo żałuję, że tak było, bo według mnie, ja nie miałam gap year, <laughs> tak jak mówię, żałuję w sumie, bo pozornie nie jest to wcale strata czasu. Przez ten rok możecie się zastanowić dobrze, co chcecie robić w życiu. To jest jednak dodatkowy czas, który powinniście spędzić oczywiście w sposób odpowiedzialny, czyli jeżeli chcecie poprawiać maturę, to trzeba się do tej matury przygotowywać, trzeba sobie rozpisać powtórki, tak żeby tego czasu nie marnować. Ale wyobraźcie sobie, że idziecie, nie dostaniecie się na te studia swoje wymarzone, idziecie na inny kierunek i jesteście na tym kierunku czy 3, czy 5 lat i męczycie się, to raz. Nie jesteście z siebie zadowoleni, nie jesteście zadowoleni z tego, co robicie.
I marnujecie w ten sposób czas, bo prawdopodobnie po tym czasie i tak stwierdzicie, że jednak chcecie iść na inne studia. Także myślę, że gap year jest naprawdę świetną sprawą i wręcz zazdroszczę osobom, które się na ten gap year zdecydowały, bo naprawdę raz, że można się przygotować bardzo dobrze do poprawy matury, a dwa, że może Wam się jeszcze wiele rzeczy odmienić, bo możecie sobie po prostu wszystko na spokojnie przemyśleć. Wbrew temu, co możecie często usłyszeć, matura to nie jest najważniejsze wydarzenie w życiu. Matura to nie koniec świata. Jeżeli jej nie zdacie albo nie zdacie jej wystarczająco dobrze, nic się nie kończy. To nie znaczy, że jesteście, nie wiem, beznadziejni i do niczego się nie nadajecie. Mogliście się gorzej czuć, mogło się coś wydarzyć w waszym życiu, co wpłynęło właśnie na ten gorszy wynik. Maturę zawsze można poprawić. Co prawda, no, kiepska <laughs> sprawa, że można to zrobić dopiero za rok. Natomiast można to zrobić i jak najbardziej można to zrobić pracując, można to zrobić ucząc się, tylko jest to kwestia wszystko organizacji i znam osoby, które naprawdę świetnie sobie z tym poradziły, poszły na inny kierunek studiów, bo nie mogły sobie pozwolić właśnie na gap year i w tym czasie przygotowały się do poprawy i po tym jednym roku dostały się na wymarzone studia, także to jest jak najbardziej możliwe. No i jeśli chodzi jeszcze o oceny, które dostajecie no już nie w gimnazjum, <laughs> w szkole podstawowej, są istotne, bo one rzutują na to, do jakiej szkoły później się dostaniecie, do jakiego liceum. Natomiast oceny w liceum, <laughs> ważne jest tylko, żeby jakby przejść z klasy do klasy. Ważne jest, żeby się uczyć tych przedmiotów, na których Wam zależy, które będą Wam później potrzebne. Natomiast nie warto się spinać i mieć same piątki i szóstki ze wszystkiego. Oczywiście, jeżeli komuś to sprawia radość, przyjemność, ktoś się lubi uczyć, jak najbardziej. Chodzi o to, żeby nie wypruwać sobie flaków, żeby nie zarywać nocy, żeby mieć po prostu ze wszystkiego te piątki, bo szkoda czasu, szkoda <laughs> życia, szkoda zdrowia. Te oceny są jak najbardziej potrzebne wtedy, jeżeli chcecie aplikować do szkół za granicą. Wtedy musicie się starać, bo często do rekrutacji właśnie te oceny są potrzebne, jest potrzebne świadectwo ukończenia szkoły. Natomiast jeśli chodzi o rekrutację na studia w Polsce, to z tego, co się orientuję, są pojedyncze szkoły, na przykład chyba w Poznaniu tak jest, na Uniwersytecie Medycznym, że jeżeli na liście rankingowej jest kilka osób z tym samym wynikiem, dokładnie mają ten sam wynik z chemii i z biologii na przykład, już nie pamiętam, jakie tam są dokładnie, no to jest przykład, to wtedy biorą pod uwagę oceny. Kto ma wyższe oceny, ten dostaje się, a pozostałe osoby no, czekają na następne listy. Natomiast na większości uczelni oceny nie są wymagane. Oczywiście trzeba skończyć szkołę, <laughs> trzeba mieć co najmniej tam te najniższe dopuszczalne oceny, ale nie są potrzebne wcale same piątki. Ważniejsze od tych ocen jest rozwijanie własnych zainteresowań, jakieś hobby, wolontariaty, budowanie swojego CV, bo no akurat jeśli chodzi o medycynę, no wiadomo, po studiach raczej jest praca i nie ma z tym problemu. Natomiast są kierunki, po których pracodawcy już po skończeniu studiów wymagają od takiego kandydata do pracy rozbudowanego CV. No i skąd to CV wziąć? Trzeba po prostu już w liceum, w czasie studiów brać udział w wolontariatach, praktykach, jakichś kursach, po prostu budować sobie to CV i to jest często po prostu większą wagę pracodawcy przywiązują do umiejętności praktycznych, do zdobytego doświadczenia, niż do tego, na jaką ocenę obroniliście pracę licencjacką, inżynierską czy magisterską. Także mam nadzieję, że ten film będzie dla Was przydatny. Jeśli tak, nie zapomnijcie o kciukach w górę, o subskrypcji. Jeżeli jest coś, o czym nie powiedziałam, a uważacie, że też warto o tym wiedzieć przed maturą, to piszcie oczywiście w komentarzach. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!